Dobry wieczór Państwu. Już patrzymy. Czy idę we właściwym kierunku? Czy zmierzam we właściwym kierunku, tak? Czy to jest właściwa droga? Zaraz zobaczymy. Na jeden, dwa, trzy wybierzecie sobie Państwo i zobaczymy. Czy idę we właściwym kierunku? Podążam we właściwym kierunku. Jedyneczka. Coś się przecięło, coś idzie Wam jak po grudzie. <clears throat> Powiem tak. Jeżeli, jeżeli jest to, jeżeli jest to plan z przeszłości, to pokonacie coś, tak? Ale jeżeli jest to coś, w co wkładacie dopiero swoje podłoże, dopiero o to walczycie, to tak jakby, ja bym powiedziała, że tutaj by jeszcze daleka droga do tego, kochani, daleka lub nie to, co potrzeba, nie to, co potrzebne, nie to, co jest dla Państwa, bo to jest tak, przecięcie, coś się zatrzymało, coś się miele, czegoś nie mogę zrobić, tutaj wkładam, może być, że są to pieniądze, tak? Tutaj walczę, tutaj jest po grudzie, tutaj ktoś inny jest doceniany, to nie jestem ja doceniana, to nie jestem ja doceniany. Ktoś podejmuje decyzje, decyzje są oszukane, decyzje są dla mnie krzywdzące. Kochani, <clears throat> pokazuje mi się, że waszą drogą jest coś, co było pomysłem w waszej przeszłości, bo przy tym będzie <clears throat> piękny dom, przy tym będzie, jak to się mówi, spokojny dom, spokojna głowa, spokojne wnętrze, ale to musi być coś, co lubicie, coś, co kochacie, coś, co, bo tutaj się pokazuje też tak, budowę domów, sprzedaż, kupno, przeprowadzki. Ja bym powiedziała, ja bym powiedziała, że droga jest ciernista. O tak, dla jedynki jest w jakiś sposób ciernista i jeżeli jest, powiem tylko tak, bardzo dobre odzwierciedlenie, jeżeli chodzi, słuchajcie, o, o pomysły i o to, czy się uda i czy przejdzie, to są to pomysły z przeszłości, czyli to nie jest coś, co zakiełkowało teraz, tylko jest to coś, co zakiełkowało wcześniej, bo to, co zakiełkowało teraz, co wkładacie, w co teraz wkładacie, to się ułoży, bo przejdzie, ale dopiero jak tak powiecie, stwierdzicie, że a ja już mam po kokardkę, ja już więcej nie walczę, ja już tego więcej nie chcę, a okaże się, słuchajcie, że w końcu dopniecie, a i tak dopniecie swego i tak, tylko że droga będzie dużo, dużo dłuższa, bardziej będzie ciernista, bo to jest tak jakby jedyneczka teraz ma bardzo mocno pod górę. Natomiast jedynym, jedyną podpowiedzią jest, że jeżeli na przykład chcecie obrać jakąś drogę, to bierzcie drogę karty, mówię, to są tylko karty, drodzy Państwo, więc i tak do nich zdroworozsądkowo podejście, podejdźcie, przepraszam, ale karty mówią o starym pomyśle.
O starym pomyśle, który tak naprawdę da Wam bezpieczny dom, da Wam bezpieczną przystań, da Wam bezpieczne myślenie, da wam, nie daje Wam przeciążenia, zamyka przeciążenie i spisujecie swój los na nowo zadowoleni, tak? Czyli tak naprawdę wszystko, wszystkie pomysły z przeszłości, wszystko, co gdzieś tam kiełkowało, wszystko być może, być może, słuchajcie, czynność, czynność, czy coś, czego się uczyłyście wcześniej, uczyliście się wcześniej, coś, co wzięliście jako kwalifikację swoją, tak będzie miało bardzo ładne odzwierciedlenie w tej chwili, bo pokazuje mi się tutaj ta szósteczka kielichów, czyli ta bezwarunkowość, ale jednocześnie, jak to się mówi, tradycjonalizm, tradycja, coś, co jest z przeszłości, coś, za czym tęsknicie, czyli wasza tęsknota ma rację bytu na tą chwilę do osiągnięcia i tutaj ona szybciej pójdzie niż to, co jest bardzo praktyczne, to nad czym pracujecie, drogie jedynki. Lecimy dwójkę. <clears throat> Czy idziesz właściwą drogą? Myślę, że tak. Ojoj. Macie tak, gwiazdeczkę, siłę, giermka buław, śmierć, szóstkę mieczy, dziesiątkę z koło fortuny i szóstkę denarów. Jak najbardziej tak, tutaj jest tak jakby góra sprzyja, masz siłę, czekasz tylko na jakiś impuls, czekasz tylko na coś, tak, na coś, co się skończy i odpływasz, ty płyniesz, ty już masz drzwiczki do tego otwarte, czyli tak, to jest właściwa droga, chociaż powiedziałabym w niektórych przypadkach, że dwójka się czymś znudzi. Tak jakby dwójka chciała, nie było to sukcesywne albo nie dawało jakiegoś rezultatu, ale to da rezultat, tylko to da rezultat w późniejszy, troszeczkę w późniejszym czasie, natomiast rezultat będzie bardzo, bardzo pozytywny z tego względu, że jest równe dawanie i branie, czyli poczujesz się zadowolony, zadowolona, tak, i wchodzisz na koło fortuny, czyli tutaj szczęście sprzyja. Tak bym powiedziała, że idziesz właściwą drogą, kroczysz właściwą drogą, idziesz w dobrym kierunku, tak bym powiedziała, tylko jedyną przeszkodą może być to, że gdzieś tam możesz się znudzić po drodze lub gdzieś tam będzie taki moment zawahania, ale tak, jest to dobry kierunek postępowania, jak najbardziej tak. Tutaj jeszcze gwiazdka przyświeca, jak najbardziej tak. Lecimy trójeczkę. Siedem. Czy idziesz dobrą drogą? Jeżeli chodzi o związki, to absolutnie nie. Od razu mówię, że nie, bo tutaj wpędza cię to po prostu. Weszłaś, Weszłaś, wszedłeś w taki wir, tak jakby ktoś zwyciężył nad tobą. Wydaje ci się, że odniosłaś zwycięstwo, a później to jest tak jakby takie, mm, mamy siódemkę, mamy tak dwójkę denarów, czwórkę kielichów, giermka kielichów, szóstkę buław, siódemkę mieczy, diabła i ósemkę mieczy. Czyli tak naprawdę wchodzisz, <clears throat> kochana dwójeczko, tak jakby początek jest cudowny, początek cię nęci, początek daje ci transformację, czyli tak jakby już dokonałaś wyboru, tak? Ty już chcesz, bo coś cię zmierziło, coś cię znudziło, ty tego nie chcesz, tak? Ty chcesz się poczuć, znowu złapać oddech, tak? Okej, tutaj jest w porządku, tylko jeżeli w szczególności, yy, powiem tak, jeżeli chodzi o uczucia, to właściwie o każdą dziedzinę, ale w szczególności o uczucia, to uważaj, bo weszłaś w coś, co spowoduje jakiś kierat. Kierat, zamknięcie się w takiej energii i niemoc wyjścia z jakiejś energii, z jakiejś drogi, nie, niemoc pójścia do, do przodu. Chociaż ja bym powiedziała, że jeżeli chodzi, czy ta kierunek, ten kierunek, ta osoba, bo też niektórzy pewnie to wezmą, to bym powiedziała, że nie ta osoba, odniesiesz zwycięstwo, ale ta osoba nie jest dla ciebie. Ta osoba spowoduje, że będziesz się źle czuła. Tutaj dla ciebie jest podróż, tutaj dla ciebie jest podróż, tutaj dla ciebie są dobre emocje, zakończenie czegoś urzędowego. Jeżeli chodzi o energię rozwodu, czy to jest dobry kierunek? To tak, jest to dobry kierunek. Dużo ugrasz, zakończysz ból, wejdziesz w piękną transformację. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o pracę, o nową pracę, to tak jakby jest coś oszukanego. Uważajcie, bo to jest tak jakby powielenie schematu, powielenie schematu z przeszłości. <clears throat> Jeżeli jest, pokazuje mi się, kochani, jeszcze tutaj taka, mm, tak jakby ktoś chce coś zmienić, tak? Bo coś nie funkcjonowało u niego, ale mm, tak jakby czuję, e, czuję, że jest, e, że tam, gdzie chcę iść, czy z tym, z kim chcę iść, jest jakieś oszustwo, jest jakieś matactwo, jest tu jakieś kłamstwo, jest tu jakiś fałsz i tak jakbyście czuły, czuli, że jest tam gdzieś, kurde, ta droga średnio. I powiem tak, jeżeli w odpowiednim momencie, w, powiem tak, na tej waszej drodze, bo droga jest dobra, bo ona się dobrze kończy, ale na przestrzeni, w szczególności w siódmym miesiącu, bo pokazuje mi się tak, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak mi się ułożyły karty, taką kolejnością. Więc chcę Wam powiedzieć, że tutaj można ładnie przeczytać czas. E, bardzo dużym znaczeniu, ja bym powiedziała, że siódmy miesiąc, tak? W siódmym miesiącu waszej tej drogi, kroczenia tą drogą siódmym, Od siódmego do dziesiątego miesiąca, do ósmego nawet, siódmy i ósmy miesiąc, uważajcie, bo tam może być jakieś oszustwo, może być jakaś zdrada, to może być takie zakłamanie, tutaj może być coś, w szczególności od kogoś w podróży, tak, jeżeli jesteście w podróży, jeżeli wybieracie się w podróż, tak, na to uważajcie, bo tam może być jakiś kancik, coś i jeżeli to wyłapiecie, wyczujecie, że to nie jest to, czasami wystarczy zmienić, nie wiem, czy pracę, czy, czy, czy gdzieś tam, nie wiem, drodzy Państwo, jak to ubrać, ale tutaj wystarczy przyjrzeć się temu i temu zapobiegniecie, bo ta ósemka mieczy to jest coś, w tym, w czym chcecie tkwić, a nie musicie, tak? Czyli jest to zobrazowanie. I powiem tak, jeżeli chcecie wyjechać, no to zielone światło jak najbardziej, bo zakończą się problemy jakieś. Jeżeli chcecie powrotu na przykład, powrotu do kogoś, do czegoś, czy to jest dobra droga? Tak, jest dobra droga, ale poczekajcie, bo jeszcze na tą chwilę tak jakby nie jest coś zakończone, tak? Więc nie umiem to Państwu powiedzieć, ale, ale kończy się to bardzo dobrze, bo kończy się, jeżeli są to dla osób, które zostały zdradzone, skrzywdzone i tak dalej, no to wygrywacie, tak? Tutaj jesteście na energii wygranej. Natomiast jeżeli, powiem tak, jest to dobra droga, ale w tej drodze, jak to się mówi, w danym odcinku, w, w danym odcinku będziecie mieli tak jakby pułapkę, tak? I pytanie, czy wy w tą pułapkę wejdziecie, czy nie wejdziecie. To wydaje mi się, że raczej nie, bo to jest bardzo ładne wyjście, ale musicie na to uważać szczególnie w siódmym tygodniu, w siódmym dniu, w siódmym tygodniu, bo są rzeczy pilne, tak, które musicie teraz ogarnąć na przykład i czy jest to dobry kierunek, tak, w którym zmierzam, tak, tylko że siódemka i ósemka będą miały bardzo duże znaczenie w tej waszej drodze, moi drodzy. Także tak to widzę, w szczególności siódmy dzień, siódmy tydzień, siódmy miesiąc, tak, tak bym powiedziała. Reszta się układa bardzo, bardzo dobrze, moi drodzy. I tu jeszcze jakiś pieniążek, tworzenie, słuchajcie. Tu jeszcze się ktoś pokazuje. Hmm, całkiem nieźle, czysta droga i obserwacja. Także tak, jest to dobry kierunek. <clears throat> Nieźle, tylko że jeżeli chodzi o emocje, to emocje to bym powiedziała, że to jest kierunek kończenia, a nie zaczynania. Czyli takie bardziej kończymy niż zaczynamy u trójeczek. Jeżeli chodzi o takie życiowe sprawy, to jeszcze tak jakby ktoś, być może ktoś będzie chciał jakąś szpilę wam jeszcze wam włożyć, jak to się mówi na koniec. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowo-sądowe, wygrywacie. Wygrywacie, aczkolwiek będzie jeszcze dużo fałszu i obłudy, tak dużo takiego czegoś niedobrego, ale tak, kierunek trójko jest dla ciebie dobry. Dobry z jednym maleńkim, ale pozdrawiam, kochani, serdecznie. Buziaczki, hej.